Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i ten odcinek będzie pod tytułem 5 dni, 5 stylizacji. Oczywiście będą to jesienne stylizacje, <laughs> takie na teraz, na aktualną pogodę, na aktualny sezon. Więc jeżeli chcecie się zainspirować, zobaczyć realistyczne, <laughs> moim zdaniem, stylizacje, które możemy nosić właśnie teraz, w aktualną pogodę, w aktualnym sezonie, to zapraszam Cię do oglądania. Aha, zdradzę Wam, że tak naprawdę nie będę tego nagrywała przez 5 dni, tylko wszystko nagram od razu, ale... I pierwsza stylizacja będzie zawierała coś, co już mam na sobie, czyli szary golfik. Do tego wezmę chyba takie czarne, woskowane rurki, ale jeszcze nie jestem pewna, czy one zostaną, czy nie wymienię je na jakieś inne spodnie, ale zobaczycie, dlaczego myślę o właśnie czarnych rurkach, które u mnie bardzo rzadko goszczą, ale tutaj akurat mogą się sprawdzić i przydać. Założyłam czarne rurki, dlatego że chciałabym jakby zbalansować tutaj tą stylizację, czyli na górze będzie tak dużo się działo, będzie tak, wiecie, masywnie, ale nie chcę tutaj zakładać spódnicy, nie chcę zakładać rajstop, a chcę założyć takie obszerne, duże buty i teraz się zastanawiam pomiędzy trzema parami, <laughs> ponieważ w tej stylizacji jakby clue to będzie jakby połączenie kolorystyczne, które tutaj chcę zastosować, które od tamtego sezonu jest wszędzie, <laughs> jest bardzo modne, czyli połączenie szarości z burgundem, ze śliwką. No i właśnie, dlatego się zastanawiam, czy dodać tutaj takie śliwkowe buty, które będą pasowały do kurteczki do okrycia wierzchniego, które zaraz założę, czy jednak postawić tutaj na taki monochromatyczny dół, czyli całość na czarno, ta dolna całość na czarno. Dobra, założę jednego i drugiego i się zastanowię. Na prawej nodze mam czarnego kozaka, na lewej mam fioletowego. Fioletowy jest dużo krótszy i ma dużo bardziej obcisłą cholewkę. Tutaj do tej cholewki to ja mogę jeszcze tutaj dłoń włożyć i mogę nawet je tak trochę pomarszczyć, a te są raczej takie no, przyległe bardziej. Ale dobra, załóżmy kurtkę i wtedy myślę, że podejmę decyzję. Kurteczka to jest taka imitacja kożuszka, sztucznego oczywiście. I powiem szczerze, że z tą kurtką mam love-hate relation. Co chwilę jakby mam ochotę w niej chodzić i mam na nią także meh. I co? Co myślimy? Które buty? Chyba jednak czarne dodają nam takiej większej objętości tu na dole, ale wydaje mi się, że one i tak są trochę za małe i nie równoważą mi tego dołu, więc spróbuję jeszcze z kowbojkami, może to będzie lepsze rozwiązanie. Dobra, zostawiłam jednego tego kozaka długiego i jednego kowbojka. Oba buty są czarne i Szczerze powiedziawszy, chyba bardziej mi się podoba tutaj kowbojek, więc wymieniam na kowbojki. Cała stylizacja jest taka w ciemnych barwach, one fajnie do siebie pasują, bo to połączenie szarości z tą śliwką wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mogłabym tutaj wziąć srebrne kolczyki i tak wymienimy sobie na srebrne kolczyki. Założyłam takie duże srebrne, czarne, srebrne kolczyki, które fajnie wyglądają z tym golfem. I teraz tak, zastanawiam się pomiędzy dwoma torebkami, pomiędzy taką burgundową torebeczką, a pomiędzy czarną. I wiecie, nie jest to idealnie spasowany kolor z moją kurtką. Widać, że kurtka jest typowo fioletowa, śliwkowa, a torebeczka jest, to też nie jest taki idealny burgund, bo ona ma troszkę takiego fioletu w sobie. Ale chyba jednak biorę czarną. Więc jak widzicie, możemy nadal chodzić w rurkach, ale musimy nauczyć się je balansować w stylizacji i żeby po prostu, wiecie, ta nasza figura nie wyglądała jak taki <laughs> lizak, że tutaj jest tak strasznie wąsko, a na górze się tak, wiecie, mega dużo dzieje. Tylko właśnie fajnie trzeba to tak, wiecie, wypośrodkować, żeby na dole było więcej się działo. Tutaj środek może być taki, powiedzmy, no, węższy jak to w rurkach i znowu tutaj na górze też się dużo dzieje. Stylizacja numer 2, czyli dzień 2, będzie taki dość pinterestowy, bo założyłam sobie mini spódniczkę, taką fioletowo-bordową, powiedzmy, z imitacji skóry. Mam brązowe rajstopy i to się ładnie ze sobą łączy. Na pewno założę tutaj płaskie buty po to, żeby stylizacja była taka bardziej casualowa, czyli mam tutaj takie botki. Ja mówię, że one wyglądają dosłownie jak obcięte oficerki. Gdyby to były oficerki, to byłoby chyba jeszcze lepiej, ale oficerek nie mam, więc założę te takie botki oficerkowe. Nie wiem, czy tutaj widać, czy nie widać. Coś tam widać. I teraz tak, tutaj na górę chciałabym założyć jakiś sweter, może najlepiej jakiś golf. I mam tu jeden na myśli, tylko nie wiem, czy to się kolorystycznie połączy, ponieważ mam taki gigantyczny golf, takie swetrzycho dosłownie, w takim odcieniu. Ja bym go nazwała, to jest coś pomiędzy brązem a brudnym różem. Dziwny jest to kolor. Nie wiem, czy on mi się tutaj połączy z tym dołem, ale czekajcie, zobaczymy, sprawdźmy. Nie jest źle. Bo ja wiem, że na pewno ten sweter będzie fajnie kolorystycznie pasował do okrycia wierzchniego, które sobie tutaj już przygotowałam, <laughs> które już nawet widać w kadrze, bo to jest wszystko w takich przygaszonych, takich bardzo jesiennych kolorach, bo na tym moim krótkim płaszczyku, kurteczce jest bardzo, bardzo dużo takich właśnie przygaszonych kolorów jesiennych. Jest brąz ciemny, taka czekolada, jest taki jaśniejszy brąz, jest róż, jest rudy, jest nawet gdzieś tutaj trochę niebieskiego, zielonego, więc ten Płaszczyk, ta kurteczka pasuje mi naprawdę do wielu, wielu różnych rzeczy, pomimo że nie jest to taki oczywisty element, to ja to uwielbiam nosić do jeansów, do właśnie różnego rodzaju golfów, no często po sięgam, bardzo często i ja w ogóle polecałabym Wam znaleźć sobie coś takiego, właśnie taką płaszczyko kurteczkę, ciężko to nazwać, to jest króciutkie, to jest bardzo fajne. Nie wiem, dlaczego uważam, że to jest pinterestowe, jakieś takie połączenie. Czekajcie, tylko muszę sobie tutaj zbluzować. Jakoś tak mi się kojarzy, wiecie, taka tego typu okrycie z rajstopami, z płaskimi butami, jakoś tak mi się to kojarzy pinterestowo. Jest tu dużo kolorów, ale wydaje mi się, że one się fajnie tutaj ze sobą zblendowały, połączyły, nie gryzą się ze sobą. Na pewno to fajnie wygląda z tym. Zastanawiam się, czy ta spódniczka to już nie jest too much i do tego ten brąz. Dobra, spróbuję z innym swetrem jednak. Spróbuję jednak z takim klasycznym, brązowym, czekoladowym swetrem, bo pomimo, że to wszystko dobrze ze sobą wyglądało, nie gryzło się, to trochę dużo się zrobiło tych kolorów, jak dla mnie oczywiście, bo jak są bardziej kolorowe dziewczyny, no to pewnie dla nich takie połączenie byłoby spoko. No i właśnie, to się łączy trochę tak, zlewa w troszkę całość, chociaż wiadomo, tu jest brąz, tu jest taka śliwkowiśnia, <laughs> ale to już wygląda tak bardziej spójnie ten spód. I teraz sobie narzucimy ten płaszczyk. W ogóle ja coś podobnego z wełną widziałam w tym roku w Reserved, tylko szare, ale właśnie była to taka właśnie koncepcja, że krótki płaszczyk i było to przepiękne. Gdybym nie miała tego typu okryć, to pewnie bym kupiła tamto. Chociaż kurczę, szarego nie mam. Mam takie i jeszcze jednolite w takim kamelowym odcieniu. I bardzo oba te płaszczyki lubię. Ten jest troszkę grubszy, więc w tamtym już pochodziłam w tym roku. Teraz jak jest zimniej, to bardziej sięgam po ten. I dobra, i jeszcze potrzebujemy tu jakiejś torebki. I myślę, że dołożymy kolejny odcień brązu i nie będzie to wcale przesada. Będziemy taką po prostu wielosmakową tabliczką czekolady chodzącą. I jak to wygląda w całości? Wydaje mi się, że fajnie. I dzień dwa mamy gotowy. Dzień 3 też chciałabym, żeby był sukienkowy, a bardziej rajstopowy. I wyciągnęłam taką sukienkę ze swojej szafy. Ona jest taka dzianinowa, a właściwie ona jest nawet, powiedziałabym, że wełniana.
Ja w niej bardzo rzadko chodzę, ja mam problem ze stylizowaniem jej. Myślę, że dużo z Was ma w swojej szafie właśnie takie dzianinowe, jesienne sukienki, więc spróbujmy coś z tego wykombinować. Dobra, wskoczyłam w tą sukienkę, ona ma dziwny ten golf. Kurde, mnie ten golf denerwuje. Nie wiem jak go, nigdy nie wiem jak go właśnie układać. Ta sukienka jest z marki Barbour i ona jest trochę większa niż tak naprawdę mój standardowy rozmiar, ale mi się to w niej podoba, że ona nie jest taka, tylko że ona właśnie ma ten luz i ja bym chciała ją bardzo wystylizować na casualowo, ale nie wiem, czy mi się to uda. I pierwsze, co mi przychodzi do głowy, bo ona jest taka tuż w kolano, w ogóle zostawiłam te brązowe rajstopy, to żeby dołożyć te takie moje maksymalnie długie kozaki z Wandy Nowak, żeby po prostu tak wiecie, nie ciąć za bardzo tej sylwetki. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Okej, może ta sukienka po prostu potrzeba odpowiednich butów, których do tej pory nie miałam w swojej szafie, bo... Dobra, zostawiłam te brązowe rajstopy, może tutaj lepiej byłoby, gdyby były czarne i się z butami, że tak powiem, idealnie spasowały, ale w sumie praktycznie ich nie widać. Dobra, nie jest źle. Zastanawiam się nad dołożeniem tutaj paska w talii, ale chyba lubię, że ona jest taka właśnie luźna, ale sprawdźmy. Nie, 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 nie. Zdecydowanie chcę, żeby ona została taka luźna, żeby to było takie, takie wiecie, effortless. Chociaż <laughs> myślę, że akurat sporo tutaj wysiłku włożę w tą stylizację. Co tu dalej, co tu dalej? Może dołóżmy te duże srebrne kolczyki. Kolczyki założone z racji tego ogromnego golfu, wiadomo, nic tutaj nie założę na szyję. Ale te kolczyki fajnie tutaj siedzą. Tutaj jest tylko właściwie dwa elementy. Nie chciałabym tutaj dokładać już absolutnie nic, bo tak jak mówiłam na początku, wydaje mi się, że ta sukienka po prostu potrzebowała odpowiednich butów dla siebie. Ja nie miałam butów, które by dobrze wyglądały do tej sukienki, a teraz mam i myślę, że to się po prostu idealnie ze sobą uzupełnia i nie chciałabym tutaj już nic dodawać, nic kombinować, nic jakoś, wiecie, tego zaburzać, bo podoba mi się ta prostota, podoba mi się ten taki minimalizm, ta taka wręcz surowość tej stylizacji. Wiadomo, jeżeli bym gdzieś wychodziła, to założyłabym tylko płaszcz na to. Ale teraz jest mi tak gorąco w tej sukience, bo to jest 100% wełna, że ja go tylko zarzucę na ramiona. Zresztą płaszcz też jest wełniany tam, nie wiem, w 70% czy w iluś, więc po prostu <laughs> masakrycznie jest mi w tym gorąco, więc po prostu dorzuciłabym tylko taki płaszcz i torebkę, no chyba bym wzięła brązową, a nie czarną, żeby tutaj góry tak nie przytłaczać czernią, ale zobaczmy. Tak, zdecydowanie ta brązowa wydaje mi się, że lepiej tutaj siedzi. Pomimo, że ta oczywiście pasuje tutaj do dołu, no to ta pasuje jakoś tak bardziej do całości. I proszę bardzo, dzień 3 gotowy i powiedziałabym, że jest taka dość surowa, minimalistyczna stylizacja, ale taka, nie wiem, z pazurem mi się wydaje.
Stylizacja numer 4 będzie taka po prostu zwykła, casualowa, z jeansami, ze swetrem, ale postaram się, żeby to fajnie wyglądało, żeby to wszystko się ładnie połączyło kolorystycznie, dlatego wezmę dopasowane do swetra kowbojki. One się super zgrywają z tymi jeansami, z tą szeroką nogawką, którą tutaj mam. W ogóle te jeansy to są jeansy, które wygrały wielką bitwę jeansów. Jest o tym odcinek na kanale i te jeansy spośród tam chyba 9 czy 10 par okazały się najlepsze. Wygrały tak zwane igrzyska, jeansowe igrzyska śmierci i zostały ze mną. Nie będę Wam mówić, skąd one są. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostawię tutaj gdzieś link do tego filmu, żebyście sobie poglądali, bo no ja się osobiście zaskoczyłam, które jeansy wygrały, więc odsyłam do tamtego filmu. Dobra, wracając do stylizacji, no to mamy tutaj taką podstawę. Luźny sweter wypuszczony na zewnątrz z takim półgolfem. To jest taki po prostu standardowy sweter z H&M-a. On ma słaby skład, bo ma tam chyba tylko z 10% wełny. Reszta, może coś jeszcze naturalnego, bawełny może trochę miał, nie pamiętam, ale on ma generalnie kiepski skład, ale ja ten sweter tak lubię, on się tak dobrze nosi, że ja go mam naprawdę w swojej szafie lata. I w każdym razie ja mam tutaj jeszcze taką drugą kurteczkę, podobną do tej w kratkę, tylko ta jest gładka. Taka kurteczka płaszczyk, która się idealnie łączy kolorystycznie prawie z tym sweterkiem, butami, które mam tutaj, czyli kowbojkami. I wygląda to tak. Dobierzmy sobie jeszcze torebkę i teraz zastanawiam się, czy po prostu wziąć brązową, czy może mam taką troszeczkę jaśniejszą. Ona ma ten kolorek taki tutaj, taki akcencik kolorystyczny. Dodatkowo ja sobie tutaj dodałam do niej taką chusteczkę i chyba, szczerze powiedziawszy, ta torebka tutaj lepiej siądzie. To jest taki po prostu zwyklaczek, codzienniaczek. Ja bym się tak ubrała na jakieś zakupy, na wyjście tak na szybko z domu. I stylizację numer 5 zrobimy z bardzo takich prostych elementów, ale założymy je bardzo, <laughs> że tak powiem, dziwnie i inaczej. I założyłam sobie tutaj taki t-shirt z takimi poduchami. W ogóle teraz jest szał na te t-shirty, long sleeve'y, bluzy, wszystko z poduszkami. Zresztą ta moda na poduszki w ramionach wraca co jakiś czas, tylko w coraz bardziej jakby unowocześnionej wersji. Ja mam taki t-shirt sprzed powiedzmy roku czy dwóch, stary, właśnie z takimi poduszkami. I teraz tak, ten krok pominę, założę to poza kamerą, ale teraz na górę założę tutaj stanik i zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Stanik wylądował <laughs> na t-shircie, dlatego że ja chcę tą bluzę właśnie wetknąć pod stanik.
Co zaraz sobie zrobię poza kamerą. A z kolei bluzkę, tą z poduszkami, chciałam po to, żeby ta bluza dostała tutaj takiego dodatkowego rozmiaru, takiej dodatkowej objętości tutaj w barkach, <laughs> więc to wszystko ma sens, <laughs> uwierzcie mi. Ale lepiej, żeby wam się nie zrobiło w takiej stylizacji za gorąco i lepiej, żebyście nie chciały ściągać bluzy, bo możecie wyglądać dość dziwnie. W każdym razie ja sobie zaraz tą bluzę tak ładnie tutaj właśnie włożę pod spód, żeby to fajnie wyglądało. Ale idźmy dalej. Ja mam jeszcze na sobie te dżinsy, które miałam w poprzedniej stylizacji, ale wymienimy je sobie na czarne, właśnie takie szare, ciemnoszare, z prostą nogawką. Dobra. Dżinsy na miejscu, t-shirt wkładamy do dżinsów, bluzę bluzujemy dookoła. Dobra, zajęło mi to wieki, ale w końcu jest bluza w środku. Dokładam, znaczy bluza wetknięta pod ten stanik, dokładam sobie czarny pasek. Te spodnie są na mnie ciut za duże, więc tutaj konieczny jest w moim przypadku pasek. I zrobi nam się trochę taki księżna Diana vibe, ale zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Bo weźmiemy sobie teraz tu kowbojki, tylko te kowbojki chyba wsadzimy do spodni, a nie na wierzch, ale zaraz zobaczymy, jak to z tą nogawką będzie wyglądało. Moim zdaniem lepiej chyba ta nogawka wygląda, czyli po prostu spodnie na but, a nie odwrotnie. Dorzucam czarną wełnianą marynarkę i ta marynarka będzie nam w tej stylizacji robiła za okrycie wierzchnie. Nie będę już tutaj dokładać żadnej kurtki, ani żadnego płaszcza, ani nic innego. I teraz tak. Dorzucę sobie tutaj czarną torebkę, żeby już nie kombinować, nie dodawać żadnego koloru, bo tutaj wszystko oprócz bluzy jest w takim ciemnym tonie utrzymane. Tutaj trochę robotę w tej stylizacji robią te poszerzone ramiona i o to mi tutaj chodziło tak trochę, żeby one były takie przesadzone w stylu lat 80. A dlaczego powiedziałam, że to będzie stylizacja trochę kojarząca się z Dianą? Bo to jest trochę stylizacja jakby inspirowana jednym z takich looków, który księżna Diana miała na sobie. Oczywiście w mojej interpretacji nie, że dokładnie odtwarzane 1 do 1, ona tam miała chyba jasne dżinsy, kowbojki brązowe wpuszczone do środka spodni. No i w sumie tak sobie pomyślałam, planowałam, żeby to była <laughs> cała stylizacja, ale pamiętam, że ona chyba tam miała czapkę z daszkiem. Ja niestety ciemnej nie mam, ciemna by chyba bardziej pasowała, ale mam jasną, taką w sumie szałwiową. Może do bluzy będzie całkiem nieźle wyglądać. Stwierdziłam, że jak się inspirować, to się inspirować i I chyba całkiem nieźle z tą bluzą w sumie wygląda, więc tak wygląda stylizacja numer 5, inspirowana księżną Dianą. No dobrze, moi mili, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Był to odcinek 5 dni, 5 stylizacji, ale tak naprawdę to był jeden <laughs> dzień, 5 stylizacji, ale na to przymykamy oko. Bardzo nie chciałam, żeby to były takie same stylizacje, czyli na przykład sweter, spodnie plus płaszcz i tylko wymieniałabym inny sweter na inne spodnie, na inny płaszcz, tylko chciałam, żeby te stylizacje były skrajnie od siebie różne. I mam nadzieję, że mi to wyszło. <laughs> Jak nie, to też dajcie znać. Jak tak, to tym bardziej dajcie znać w komentarzu. No i właśnie chciałam Was zachęcić do pozostawienia po sobie śladu pod filmem w postaci łapki w górę, komentarza, oczywiście subskrypcji, jeżeli tego nie robicie. I oczywiście zapraszam Was już teraz do kolejnego filmu. I buziaczki, pa pa.